Doberek, ja jestem Strzybor, a dziś zobaczymy sobie nowego Twaba. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz zostawieniu lajka i komentarza pod tym filmem oraz o tym, że streamuję na Twitchu, więc zapraszam. Na samym początku dostajemy przypomnienie o modach w nowym sezonie, gdyż Bungie ogłosiło, że jak ich post zdobędzie siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem polubień, opublikują te mody. Będą więc na bariery tylko karabiny automatyczne, na niepowstrzymanych karabiny pulsacyjne, broń boczna oraz karabiny fuzyjne razem z liniowymi oraz przeciążeniowy łuk. W kolejnym poście napisali, że zapomnieli o jednym i będzie to przeciążeniowy. Prawdopodobnie będzie to na miecze. Przechodzimy do kolejnego tematu, a będą to kolejne zmiany, tym razem w ustawieniach kontrolerów i egzotykach. Mamy więc w ustawieniach padów takie zmiany jak: dodano opcję skalar prędkości sprintu, będą to wartości od zero przecinek trzy do zero przecinek osiem, usunięto modyfikację trakcja, zwiększono możliwą czułość na kontrolerze, teraz można ustawiać ją pomiędzy jeden a dwadzieścia oraz dodano modyfikator czułości A D S, czyli Aim Down Sights, czyli celowania z ramienia. Dozwolone wartości to od zero przecinek pięć do jeden przecinek pięć. Pierwsze zmiany do egzotyków dotyczą tych, które dają wam energię superzdolności. Odłamki Galanora będą dawały więcej energii za uderzenie, czaszka Mrocznej Ahamkary będzie dawała więcej energii za zabicie, odwaga Tancerza Burzy będzie regenerowała energię do pięćdziesięciu procent po końcu waszej zdolności, bazując na ilości zabitych. Do tego odłamki Galanora, Ursa Furiosa, czaszka Mrocznej Ahamkary oraz protokół Feniksa będą mogły dodać tylko pięćdziesiąt procent energii superzdolności. Na tym będzie cap. A stabilizatory geomagnetyczne nie będą już umożliwiały doładowania ręki chaosu sprintem. Kolejne zmiany w egzotykach, tym razem dla łowców. Bomby z bombardierów dostaną efekt bazowany na waszej subklasie. Oślepienie na arku, podpalenie na solarze, spowolnienie na stazie i tłumienie na wojdzie. Przy czym tłumienie nie będzie działało na strażników będących pod wpływem superzdolności. Zastaw grawitonowy będzie miał zwiększony bonus do czasu niewidzialności, prędkość regeneracji walki wręcz zwiększa się bazując na ilości przeciwników wokół postaci oraz regeneracja jest zwiększona, a broń przeładowuje się szybciej podczas bycia niewidzialnym. Szczęśliwe gadki będą miały zmianę modyfikacji nielegalnie zmodyfikowana kabura, mówiącą, że kiedy przygotujesz rewolwer kinetyczny lub energetyczny z rodzajem energii odpowiadającym twojej subklasie, to przez krótki czas każde trafienie będzie zwiększało obrażenia kolejnego strzału. A sam egzotyk dostanie jeszcze modyfikację kabury do rewolwerów, która będzie przeładowywała schowaną broń.
Zmiany do egzotyków dla tytanów. Szlachetne blizny dostaną dodatkowy efekt. Będzie to zwiększona regeneracja i przyspieszenie leczenia, kiedy zabijemy przeciwnika bronią, której energia pasuje do naszej subklasy. A płaszcz lodowcowy nie będzie już spowalniał ładowania się umiejętności klasowej po zbiciu tarczy. U czarowników zmienią się trzy egzotyki. Śmiertelny ból z wierzchołka prawdy będzie przyznawany za zabójstwa bronią energetyczną pasującą do subklasy, ale bonus do obrażeń z granatów będzie zwiększony do dwudziestu procent na ładunek. Jeleń będzie dodawał redukcję obrażeń dla sojuszniczych strażników stojących w wyrwie, dwadzieścia pięć procent przeciwko mobom i piętnaście procent przeciwko graczom. Prometowy kolec dostanie nową funkcjonalność. Podczas stania w wyrwie zabójstwa z broni solarnej dadzą energię zdolności klasowej, a gdy ta energia będzie pełna, zabójstwa z broni solarnej będą zużywać tą energię i tworzyć kombinację wyrw w lokalizacji celu. Przy użyciu detektorów amunicji będzie ona wypadać częściej, gdy do zabójstw wykorzystamy broń z amunicją podstawową. Jeszcze większa szansa na to będzie, gdy ta broń będzie egzotykiem. Efekt modyfikacji zbieracza nie będzie się już sumował, gdy użyjemy kilku takich samych. Modyfikacja kabury to nowa modyfikacja nogawic, która będzie stopniowo przeładowywać schowaną broń pasującego typu. Posiadanie kilku takich modów tego samego typu zwiększy szybkość przeładowywania amunicji. Bronie, które będą miały modyfikację kabury, to karabiny automatyczne, karabiny fuzyjne, granatniki, rewolwery, liniowe karabiny fuzyjne, karabiny maszynowe, pulsacyjne, zwiadowcze, strzelby, bronie boczne, pistolety maszynowe, snajperki oraz karabiny wiązkowe. Wyrzutnie rakiet, ciężkie granatniki oraz łuki nie będą miały tej modyfikacji. I dochodzimy do ogniw Strategosa, czyli Warmind Celi. Od długiego już czasu było pewne, że dostaną nerfa. Co się z nimi stanie? Same ogniwa będą miały zmniejszony promień zasięgu eksplozji do sześciu metrów, a zakres obrażeń będzie zmniejszony wcześniej od dwustu do czterystu, teraz będzie to od pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu. Globalny zasięg będzie miał zwiększony koszt do trzech punktów oraz zmniejszy się wzrost promienia. Wcześniej był do dwudziestu metrów, teraz do dziesięciu. Powalenie z ogniw będzie miało zmniejszony czas efektu tłumienia do dwóch sekund, a gniew Rasputina będzie dawał mniejszy bonus do obrażeń słonecznych wcześniej od stu do dwustu, teraz od dwudziestu pięciu do stu. I tu chciałbym się zatrzymać, ponieważ gniew Rasputina nie daje dodatkowych obrażeń, a po prostu tworzy ogniwa. I prawdopodobnie chodziło o gniew Strategosa. Jednak co do tego nie jestem jeszcze pewny. Studnie żywiołów dostaną ulepszenia. Żywiołowe uzbrojenie będzie miało zwiększoną szansę na pojawienie się studni żywiołów w zależności od rodzaju pokonanego wroga, a czas trwania kropielnicy mocy zostanie wydłużony do dziesięciu sekund i zwiększy się premia do obrażeń z dziesięciu procent do dwudziestu pięciu procent.
Nowe bronie z żelaznej chorągwi w następnym sezonie to karabin pulsacyjny Forge's Pledge oraz broń boczna Peacebound. Nowe zbroje z chorągwi to Iron Forerunner i wyglądają tak. Nagrody z Prime Gaming to emotka fajerwerków, obudowa szybkiego tempa, wróbel znikający punkt oraz statek Vor Pyl osiem. W raporcie błędów Bungie zachęca nas, żeby wszystkie błędy, które napotkamy, zgłaszać na forum pomocy. Prosi też, żeby opisać dokładnie takie problemy, czyli co robiliśmy, kiedy wystąpiły, gdzie wystąpiły, dodać zdjęcie lub wideo, jeżeli posiadamy. Dodatkowo dać też kod błędu, jeśli był, oraz platformę i postać, na której gramy. Jeśli chcecie odebrać nagrody z poprzedniego sezonu, których nie odebraliście, możecie to zrobić na stronie Bungie kropka net. Czas na to jest do startu nowego sezonu, czyli najlepiej zrobić to przed dwudziestym czwartym sierpnia. Oczywiście, gdy wystartuje nowy sezon, na tej stronie będzie można odebrać nagrody z sezonu Bezkresnej Nocy, jeśli ich nie odbierzecie wcześniej. Ze znanych błędów, gracze, którzy mają zapełnioną zakładkę zadania, mogą wziąć zadanie zgodnie z przepowiednią. Może być też ono wzięte ponownie z archiwum zadań. Na koniec najnowszego obejścia gracze powinni poczekać do końca odliczania, aby zobaczyć scenkę. Niektóre wiadomości w okopie i dzielnicy Eliksni nie mają napisów. Czasami gracze w drużynie nie mogą zobaczyć sezonowych scenek. Czempioni mogą nie pojawić się w pokoju bossa w szturmie Strażnik Niczego na poziomie Wielki Mistrz. W języku francuskim tygodniowe wyzwanie od nieznajomej Exo dalej mówi o pokonaniu przeciwników stazą podczas bycia na Europie. Po zakończeniu przesilenia bohaterów fragmenty zostały w ekwipunkach niektórych graczy. Ornament dla ostatniego słowa wyrzuca łuski podczas strzelania, a bez ornamentu tego nie robi. W filmach tygodnia mamy trzy dotyczące szturmów na poziomie Wielkiego Mistrza oraz Destiny dwa. W artystach tygodnia mamy cosplay Uldrena Sowa oraz Don't Be Sad. Na tym kończymy tego twaba, choć to nie jest koniec zmian w grze, bo w przyszłym tygodniu dostaniemy informacje, tym razem o broniach. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o zmianach w tym twabie. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.